Witajcie, z tej strony RAILMAN. Jest czwartek wieczór, deszczowy dzień, chyba w całej Polsce. No i dzisiaj taki odcinek combo. Najpierw będzie podsumowanie KONIECPOLA, tej ekspedycji dwu-, trzydniowej, zależy kto był ile dni. Potem będzie taki vlog, przegląd tygodnia, a na koniec będą pytania i odpowiedzi, ale w troszkę innej formie chyba. Także takie combo, co kogo interesuje, to przewija pewnie po 4, po 5 minut na każdy temat. A z ostatniej chwili jeszcze informacja za mną są, właśnie dzisiaj przyjechały X10 Pro, nowy detektor, w pełni wodoszczelny za 999 zł. No i też odebrałem właśnie teraz, dokładnie godzinę temu, wszystkie grafiki i wyklejanki na front sklepu, także czekam tylko na ekipę, czekamy na ekipę i sklep znowu się troszeczkę zmieni. Rano przed godziną 8 opuściłem Częstochowę, aby od 9 rozpocząć filmowanie kolejnych poszukiwań w KONIECPOLU. Człowiek Jagoda z ekipą jednak nie powalczyli zbyt mocno dnia poprzedniego i zaczęli kopać już od 6 rano. Jestem na miejscu, z powrotem rano, jest godzina 9. Jagoda mówi, że przed 7 zaczęli kopać, także idę ich szukać, bo gdzieś są bardzo daleko już w polu i nie widać ich nawet. No i gdzie ta Jagoda jest? Gdzie oni są? Nie widać ich. A przeszedłem już jakiś kilometr.
Kurde.
Co mnie minęło?
Minęło cię dużo.
No.
Ale on będzie ci tłumaczył, co...
Ale teraz muszę odegrać te emocje, żeby widzowie poczuli te emocje.
To zaraz.
No.
Czekaj, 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 czekaj.
No.
My jesteśmy gangiem prosiaka pozbawionymi empatii.
Dobra. Chciałem pokazać, co minęło Tymka, bo niestety spał.
Nie.
Myśmy od 6 rana zaczęli kopać.
Mieliście od 9.
No.
Ja, no 9 dla ciebie.
Ale tu się czas przesunął.
Patrz.
Impreza się nie udała, ale ja wiem, pod namiotem to jak tylko słońce wychodzi, to się robi piekło, nie?
Słuchajcie, to jest tak naprawdę, to są znalezione przedmioty na polu, gdzie mamy zgodę.
To już w woreczkach wszystko musi być.
No tak, do worków pakowaliśmy.
To Mike dominował.
Całą noc.
Pan KINDZIAL, który jest tutaj znawcą monet i lubi je, bo...
Uważaj!
Ja wolę banknoty, no ale dobra.
Spoko. Papierowe nie wychodziły akurat, tylko ten.
No.
Nie wiem dlaczego.
No właśnie, ciekawe dlaczego.
Posprzątaliśmy pola trochę.
Żeby się doładować, będziemy pić elektrolit z tego.
O. Ja nie wiem, czy to jest śruba kolejowa, czy nie chcesz jako zawieszkę.
Z akumulatora.
Tak KINDZIAL powiedział, że zrobi dziurkę i będziesz nosił na tym.
Ja już nie chcę, ja już nie chcę.
Będziesz miał taki yo nigga! Z LA, SOSNOWIEC, California.
<laughs> KINDZIAL, weź poopowiadaj, bo tam są ciekawe monety, naprawdę.
Będziesz miał taki łańcuch. Jasne, dobra.
Wypadałoby je powyciągać.
No Tomasz Jagoda był już też u Odyna i też nie pokazywał twarzy. Wiecie, jak się gra w firmach przyrodniczych, to później w normalnych. Co to znaczy sygnał duszek?
Jest bardzo słaby sygnał. Nie jest wyrazisty, słabiutki, a to może być buratynka, jakaś moneta głębiej na sztorc.
Są najlepsze sygnały.
No widzisz, Polmos.
Między tymi, wiesz, rzeczami zawsze tam żeśmy znaleźli sporo monet, nie? Po drugiej stronie. I też w takim śmietniku, także zobaczymy, co tutaj teraz.
No to chyba dłużej tu zostaniecie po kawie. Też tu przyjdziecie, czy mamy gdzieś jechać?
Wiesz co, wszystko zależy tak naprawdę, podejmiemy decyzję podczas rozmowy przy kawie, bo to tak.
Mhm. A gdzie jest jeszcze miejscówka? Tam, gdzie mielibyśmy jechać? Nie wiem, to pewnie Jagoda wie.
Wiesz co, to tam wszystko jest na tym, bo tych działek jest sporo naprawdę i tak naprawdę to wylosujemy coś jeszcze na sam koniec, tak? Na deser można powiedzieć.
Zwykły guzik, tak?
Zwykły guzik. Możemy iść pomału do tego, bo to jednak
No, ale płaski? Jest coś z tyłu? Nie. No.
O, teraz fajnie złapała. Co to mamy za monetkę? No, coś widzę, że nawet nie jest aż tak bardzo w złym stanie, nie?
Mhm.
A druga strona? Jak wołasz, to chyba warto przyjść, nie?
No zobacz, ładna część łyżeczki.
Łyżka. Strasznie dużo łyżek i widelców znajdujesz.
<laughs>
Gramy ci soft do detektora.
No i coś takiego. To złom. No ale ta łyżeczka, nie wiem, czy to jest alpaka, czy jakiś monogram jest.
No. 36 rok.
Nie, inicjały są, zobacz.
Inicjały?
Widzisz?
Gdzie ty to widzisz? Ja nic nie widzę. Znaczy, to ostrzy mi kamerę.
Poczekaj. O jest, B, F. No.
Aha, faktycznie. No.
5 groszy międzywojenne. Stan bardzo słaby. Co do czyszczenia jest tylko piątkę widać, gdzie to jest słabo widać, no, trzeba będzie umyć, ale jest zarys piątki i niestety no, jest do wyczyszczenia. Jak się wyczyści, może będzie lepiej widać. Zawsze 5 groszy cieszy. Międzywojenne monety są bardzo ładne i ja je bardzo lubię. Także idziemy dalej do następnego dołka.
A co to jest za cewka?
Biała dla niewidomych. Nie no, żart.
A teraz zagadka. A może to będzie szpikulec od Sharon Stone? Druga część.
Drugi.
Bo potem, wiesz, rok później zagrała w drugim filmie. Jak się nazywał film?
Zwierzenia kolonisty.
Film się nazywał Sliver.
Ale popatrz się. O, już wiem, co to jest.
Ale tam nie miała szpikulca. A jednak szpikulec.
No to trzeba to wysłać do Sharon Stone.
O. Moneta albo guzik. Ty masz monetę, tak?
Tak, kopijka Pierwszy rok.
1900 który?
Pierwszy.
O, to rok później Sosnowiec miał ten, prawa miejskie.
No widzisz. LA.
<laughs> LA. Oj, będzie słabo światło?
Stan ładny.
Nie, dobrze jest. O, fajnie widać. No, dobrze zachowana dosyć, relatywnie dosyć.
Tak, ale wiesz, młoda jest też, nie? Także 1901 rok.
KINDZIAL będzie, może opowie o jednej monecie, bo w sumie najciekawsza, jak to przeglądał.
Bardzo ładna, bardzo ładna.
Ładno, no.
Ten, kto trafił, jest naprawdę szczęściarzem.
A kto trafił?
Ja.
Jagoda.
No. Ale on bardziej się cieszy.
W końcu!
Ale cieszy się bardziej z łyżki, jak z monet.
<laughs> Niż z monetek. Nie no, monetki. To nie jest moja domena tak naprawdę. Dużo buratynek, guzików, plomb, różnych.
No ale widzą, to się kojarzy źle.
Co Jagodę pociesza?
Widzą...
Trzecia Rzesza. <laughs>
Nie, ja się cieszę właśnie z tych przedmiotów, które tak naprawdę szukaliśmy namacalnych dowodów bitwy pod
Słodzę na oko.
No jak tylko ta folia i tak wszystko wiesz.
Koniecpolem. Tak?
No niestety.
Trzeba było wyciągać, wiesz.
Trzeba wyciągać to.
Namacalnych przedmiotów,
Trzeba towar.
No może wyjmijmy to od razu.
które mogą uczestniczyły tutaj w bitwie, nie?
Tak, dokładnie.
Koniecpolskiej, to bardziej by mnie cieszyło. No i trzeba tylko średnicę zmierzyć, czy tak, do jakiej broni była stosowana, czy to jest ten czasookres, można powiedzieć.
Wtedy będzie wiadomo, jaka broń.
Średnica dokładnie.
Średnica. To są od dzisiaj rano, które, panie Tomaszu,
Dzisiaj rano.
Tak jest.
czyń swoją powinność, bo tutaj znasz się, szkaplerzek był znaleziony, no i jakieś monety, które...
Klamerka.
Klamerka.
Proszę bardzo, tutaj ulubiony ten przedmiot Tomasza.
To są ładne inicjały, jakbyś zobaczył.
Łyżka. No dokładnie. Rzeczywiście jest sygnowana.
T, J, J. Tomasz Jagoda.
Tomasz Jagoda.
<laughs>
Dziadek to był.
Ten trzeci.
Nie, BJ chyba, wiesz? BT.
BJ, no.
Może to z jakiegoś pobliskiego dworu. Tutaj mamy... No, to jest ciekawe.
Ciekawe, ale ta folia to tak...
Musisz wyciągnąć.
Musisz wyjąć.
Tak, ale czekajcie, bo to jest coś takiego.
To jest ostatnia moneta, którą znalazłem teraz na polu.
Tak? Prawdopodobnie srebro. No to... Oczywiście, że tak. No to będzie 5 kopiejek.
Tak?
Tak, tylko... Tak, oczywiście 5 kopiejek i to jest rocznik, już ci mówię. Ale to będzie bliżej 1900 roku, nawet jak nie po, wiesz. 5 kopiejek, srebro, no.
No to pięknie.
No. Gratuluję.
Dziękuję.
Naprawdę.
Jest kopiek na roku jeszcze nie, ale 1900 na pewno, gdzieś koło plus minus do 15 roku.
Tą monetę ja znalazłem.
To znalazł oczywiście pan Jagoda. Nie była to łyżka, ale
<laughs> Jakoś się nie cieszyłem, ale no nie wiem, co to jest.
<laughs> ta, nie cieszył się. Ale to 3 grosze pruskie Wilhelma. Bardzo, bardzo ładne. Całe 35 groszy. <laughs> Czyli czy to będą zabytki, tego się dowiecie w następnym odcinku. <laughs> Co na to konserwator.
A kto będzie grał konserwatora?
Spoko, podzielimy się na rolę jakoś. Nie? Grosz znaleziony przez Mirka. TOPDIGIN. Kolejny. Jest tarcza czteropolowa. To jest najlepsza ta strona, którą widać.
Za bardzo ruszasz tą ręką.
Przepraszam.
No, spoko.
Muszę się przyzwyczaić, bo
To znalazł.
Mirek TOPDIGIN to jest grosz Stanisława Augusta Poniatowskiego.
I co to jest? Pół kopiejki.
Tak jest. Mikołaja II jest. Mamy nawet datę.
Który?
1800. Kurczę.
1800 ile?
Właśnie, wiesz co, tu tej jednej, 80 chyba 9 bodajże.
No, to mniej więcej jak kamienica Odyna.
No, dokładnie. Teraz jest grosz Augusta III Mocnego. To nie jest stan jakiś może super aż tak, ale tak, dokładnie.
Ale coś widać, no.
Jest otok 1755 jest. 3 grosze Prus Południowych Wilhelma. I stan to jest coś podobnego jak, identycznego jak znalazł Tomasz J. Tylko że stan jest dużo lepszy.
Dużo lepszy stan widać. No.
Tak, tak, dokładnie wszystko widać.
Który rok mniej więcej?
Każdy 1796.
To jest wczorajsza monetka. Car Aleksander II.
Tak?
Tak, tak.
To już sprawdziliście.
Nie, to jest oznaczenie, masz, widzisz, A z tyłu i dwójka na tym, nie?
Nie, to wiemy.
To jest właśnie stąd. Bardzo ładny stan, naprawdę.
1859 rok. W pięknym, pięknym stanie tak naprawdę.
Bardzo dobrym, no. Słuchajcie, jak zaczynałem montować, to mi się wydawało, że z KONIECPOLA, z tego ostatniego dnia mam bardzo mało materiału, ale się okazało, że jest go więcej niż zwykle i film w sumie będzie trwał statystycznie tam parę minut dłużej od takiego optymalnego 10-minutowego. W związku z tym vlog i pytania, odpowiedzi przesuwamy na jutro, na sobotę.
Z kolei w niedzielę będzie jeszcze film z takiego pojedynczego wypadu, który był bardzo fajny, bardzo fajne światło, bardzo ciekawy materiał. Słuchajcie, po ponad miesiącu kanał zaczyna się stabilizować, to znaczy to, co dzieje się na kanale. I ja bym chciał, żeby taka stała ramówka tego kanału to było środa, piątek, niedziela. Środa i niedziela filmy, bardzo dobre, dobry materiał z poszukiwań, dobrze zmontowany, przemyślany. W piątki właśnie luźniejsze tematy, czyli połączenie vloga z pytaniami, odpowiedziami. W zależności od tego, ile będzie materiału z poszukiwań, to może jeszcze w poniedziałek też będzie film z poszukiwań. Tego nie wiem, bo to jest uzależnione od bardzo wielu czynników. Właśnie się cieszę, że <laughs> młody wraca z urlopu, bo dzisiaj tu jestem sam i w sumie jakbym miał jeszcze zrobić teraz pytania, do tego dokoptować i ten vlog, to bym już się nie wyrobił nawet na 18, 19, bo no, cały czas coś się tutaj dzieje. Za mniej więcej półtora tygodnia sklep będzie mieć swój front, no i zmieni się również to, że wewnątrz będzie ta grafika, te fototapety, a także w magazynku, który mamy niedaleko stąd, będzie zagospodarowane miejsce na takie małe studio, żeby nagrywać tam dźwięk, bo chciałbym, żeby te filmy ze środy, w ogóle filmy miały lepszy dźwięk. Ja wiem, że wielu z Was pisało, że nie jest zły ten dźwięk. Ja wiem, że on w takiej kamerze to nie jest jakiś tandetny mikrofon, ale jednak wolałbym, żeby ta jakość dźwięku była lepsza. W związku z tym piszcie, jak znacie jakiś fajny mikrofon do nagrywania typowo głosu. Ja jakiś tam mam, ale to jest jakiś monofoniczny, jeszcze jak nagrywałem w innym systemie, w innych latach, dawno temu w Ameryce, ale nie w LA, w Sosnowcu. Także co, życzę udanego weekendu. W sobotę teraz będzie film pytania, odpowiedzi plus vlog, takie przeplataniec, a w niedzielę film z poszukiwań, bardzo fajny. Także zapraszam Was, trzymajcie się, cześć!